Witajcie kochani po tej krótkiej przerwie. Słuchajcie, dzisiaj trochę <laughs> o wszystkim i o niczym, tak powiedzmy. Ale w pierwszej kolejności chciałam dla wszystkich uczestników warsztatów, którzy będą chcieli się spotkać i kontynuować tą pracę. Będzie spotkanie online, które w przyszłym tygodniu w osobnej informacji wrzucę na, na kanał. Spotykamy się po długim weekendzie, więc śledźcie na kanale informacje i, i wszystkich chętnych proszę o zgłoszenie na maila. No i będziemy się jakoś tam online spotykać. Niestety Skype już nie działa od pierwszego, więc musimy coś wymyślić innego, pewnie na Microsoft Team. No ale to wszystko będzie w tej informacji. Słuchajcie, w pierwszej kolejności dzisiaj to chciałam Wam przedstawić pewną myśl. Twój umysł istnieje tylko w takiej formie, na jaką mu pozwalasz. I zobaczcie, jakie implikacje z tego prostego zdania wynikają. Na co pozwalamy? Na jaką formę naszego istnienia, naszego wyrażania siebie, naszej ekspresji. Czym się ograniczamy? Czym ograniczamy naszą ekspresję? Co jest w nas takiego, że nie potrafimy być wolni w tym wyrażaniu siebie? To wszystko jest, słuchajcie, w nas. Wszystkie nasze wierzenia, całe nasze oprogramowanie, które mamy, to jest to, co nas ogranicza. Bo czym innym jest wybranie sobie wierzenia, które chcę tu wierzyć. I przez ten wybór determinuję swój obraz rzeczywistości. Ale robię to świadomie. A czym innym jest, jeżeli wierzenie rządzi mną. Jeżeli wierzę w coś, co ogranicza mój sposób postrzegania, myślenia, działania. To jest przestrzeń iluzji. Iluzji, która jest odpowiedzią na nas samych. I ludzie również odpowiadają na nas, na, na to, kim jesteśmy w danym momencie. Zobaczcie, jakiś człowiek, taki przykład. Człowiek odnosi się do nas z brakiem szacunku. I w co to uderza? To uderza w nasze wierzenie o sobie, że nie posiadamy dostatecznie wysokiego poziomu, powiedzmy, no, poczucia własnej wartości. Mamy dane urodzeniowe, w czym, w tym mamy program urodzeniowy, który mówi o tym, że <clears throat> musimy sobie odbudować tą własną wartość, rozpoznać ją, rozpoznać proces jej budowania. Mówię o mm, poczuciu własnej wartości, dlatego że słuchajcie, i w analizach, i, i w rozmowach y, z wami to jest bardzo poważny problem. Właśnie niskie poczucie własnej wartości, które jeszcze zostało dodatkowo, a może przede wszystkim, wyniesione gdzieś tam z domu rodzinnego, gdzie powtarzano <laughs> nic nie umiesz, nie potrafisz, za coś się weźmiesz, nie skończysz, dzieci i ryby głosu nie mają i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, to jeżeli tym emanujemy, to w tym momencie ludzie będą na nas w ten sposób patrzeć i w ten sposób się do nas zwracać i w ten sposób nas traktować. Jako kogoś z niskim poczuciem własnej wartości i ludzie będą to potwierdzać. I teraz zobaczcie, jak to wygląda. Ten sam człowiek w stosunku do nas, niejako wyczuwając intuicyjnie nasz program, na którym działamy, czyli program poczucia braku własnej wartości, czy niskiego poczucia własnej wartości, będzie nas tak traktował, jakbyśmy niewiele znaczyli. Będzie nami pomiatał w pewnym sensie, można tak <laughs> powiedzieć. Nie będzie się liczył z naszym zdaniem, nie będziemy dla niego i to, co mówimy, i nasza ekspresja niczym ważnym, i będzie to nam pokazywał na każdym kroku. Ale ten sam człowiek w stosunku do kogoś innego będzie zupełnie inny. Będzie traktował kogoś z szacunkiem. I słuchajcie, widzicie, nie ma czegoś takiego jak pewne cechy charakteru, że ja taki jestem. Ja jestem odpowiedzią na to, co pojawia się w moim obrazie rzeczywistości. I obraz rzeczywistości jest odpowiedzią na to, czym ja jestem. I ten sam człowiek może każdego, kogo spotyka w swoim obrazie rzeczywistości, traktować w różny sposób. Dlatego, że reakcja będzie adekwatna do tego, co wyczuł intuicyjnie u, u danej osoby. My podobnie. To jest dokładnie taki sam mechanizm. Jedne osoby lubimy, innych nie lubimy. Jedne szanujemy, drugich nie szanujemy. Zastanówmy się dlaczego. Dlaczego tak się dzieje? Jakiemu mechanizmowi podlegamy? Widzicie, dlaczego wam to mówię? Mówię wam to dlatego, żeby przestać działać z automatu.
I żeby zacząć zastanawiać się nad tym mechanizmem, który działa pomiędzy nami. Nad tym mechanizmem, który jest powodem, że czujemy się tak, a nie inaczej, że mamy z kimś lepsze relacje, z kimś gorsze relacje, żeby popatrzeć na swój obraz rzeczywistości jako na zestaw danych, zestaw informacji, dzięki którym możemy rozpoznać samych siebie. Jest to narzędzie, obraz rzeczywistości jest narzędziem do, do tego naszego samopoznania. I w momencie, kiedy dokonamy tego samopoznania, kiedy zobaczymy, na jakich wierzeniach jedziemy <laughs> przez całe swoje życie, co przyjęliśmy jako swoje, a nie jest nami. Słuchajcie, wszystko przyjęliśmy. Wszystko. Nasza tożsamość, nasze człowieczeństwo, powiedzmy, wszelkie wartości. Nie urodziliśmy się z nimi. Nie przyszliśmy tutaj z nimi. Wszystko jest częścią programu, który dostaliśmy tu niejako urodzeniowo i, i który rozpoznajemy. I to jest bardzo istotna informacja, słuchajcie, że na przykład, nie wiem, upieramy się przy czymś, że coś jest takie, a nie inne, albo traktujemy pewne kwestie jako bardziej ważne, inne jako mniej ważne. Coś, co do nas przychodzi w obrazie rzeczywistości, nas boli, a coś innego sprawia nam radość. I teraz to wszystko jest informacją. Informacją, którą każdy z nas z osobna powinien odkodować, żeby zobaczyć, w jakich iluzjach żyje, w jakich wierzeniach, na jakich programach działa, czym to wszystko jest dla niego. I w momencie rozpoznania to, to jest tak jak przeczytanie książki. Przeczytałam książkę i mogę ją odłożyć na półkę. Tak samo jest z rozpoznaniem tych wszystkich mechanizmów, które nami kierują. To jest jak przeczytanie książki. <laughs> Książki o człowieku, w którego uwierzyliśmy, że nim jesteśmy, o tożsamości, w którą uwierzyliśmy, że jesteśmy. A to tylko zbiór programów, to tylko zbiór wierzeń, zbiór określeń, które sobie nadaliśmy albo które inni nam nadali, a my w to wierzymy, <laughs> że tym jesteśmy. Słuchajcie, to jest takie oczywiste. My nie chcemy wyjść ze strefy komfortu czasami. My czasami wolimy żyć w tych wierzeniach niż iść w nieznane. I to jest właśnie główny problem, który ludzi dotyka. Ludzie się boją. Boją się nieznanego.
Boją się, że jak pozbawią siebie tej, jak uważają, ochronnej takiej tarczy, która ich otacza, z tego znanego, to że stanie się coś złego, że grunt im się spod nóg usunie. A chciałam wam powiedzieć ważną rzecz, wydaje mi się, że to my jesteśmy gruntem dla siebie samych. I ten grunt nigdy nam się spod nóg nie usunie. Słuchajcie, można to przyrównać do, do choinki. <laughs> Zobaczcie taki obraz. Choinka ma pień. Ten pień to jest, to są te wszystkie dane urodzeniowe, z którymi tutaj przychodzimy. Dodatkowo na tym pniu są gałęzie i u podstawy tego pnia jest, są te gałęzie większe, a im bliżej czubka, tym te gałązki są krótsze, mniejsze. I to, to by można było tak alegorycznie właśnie przyrównać ten nasz program urodzeniowy do tej choinki. Jest główny pień, czyli to, co przychodzimy tu rozpoznać. I do tego pnia pomocniczo przymocowane są programy, takie podprogramy, które mają nam pokazać, w którą stronę iść, żeby dokonać tego rozpoznania. I to jest program dom rodzinny, rodzice, rodzeństwo na początku, potem środowisko, potem partnerzy, praca i tak dalej, i tak dalej, i ludzie, których spotykamy. I to wszystko, moi kochani, nam pomaga w tym, żebyśmy zobaczyli nasz program urodzeniowy, nasze dane początkowe. Rozpoznali je, czyli przeczytali tą książkę, żebyśmy mogli odłożyć to na półkę. I w momencie, kiedy rozpoznajemy ten program, kiedy już wiemy, potrafimy go zbalansować, wygasić niejako, wtedy ta książka jest przeczytana. Wtedy możemy niejako my świadomie już stanowić o naszym obrazie rzeczywistości i już nie żyć w tych brakach, w tych, w tych wierzeniach, w tym strachu, tylko sami tworzyć swój obraz rzeczywistości który jest od tego wolny. Da się uwolnić od programu urodzeniowego i da się żyć tutaj. W wolności i przyjemności. Słuchajcie. <laughs> Przyjemności z bycia. I tutaj widzicie, Matrix jest narzędziem do tego. My jesteśmy Matrixem. <laughs> To, to, że się boimy, że on nas dotyka, uwiera w jakiś tam sposób, że, że czasami jego dotknięcie boli gdzieś tam w tych miejscach, gdzie programowo jesteśmy uwarunkowani. To nie jest kwestia złego Matrixa, tylko to jest kwestia nas, tego, co w nas jest. Nierozpoznane, niewygaszone. To jest, słuchajcie, fenomenalna przestrzeń do tego, żeby, żeby rozpoznać siebie właśnie w iluzji materii i zasymilować niejako tą materię. Bo jeżeli jej doświadczamy, to znaczy, że jest ona to również częścią nas. I w momencie, kiedy przyjmiemy, że to nie jest kontra, ja kontra Matrix, ja kontra materia, ja kontra inni, że to tylko programy do rozpoznania tutaj, to w tym momencie wszystko się zmienia. Wszystko zaczyna płynąć, jak mówią. <laughs> Płynąć. Co to znaczy płynąć? Ano to znaczy, że już mamy pewność tego, że to nie jest niczym odrębnym, że zawiera się we mnie, a nie ja w tym. A jeżeli jest częścią mnie, to nie jest moim wrogiem. Jeżeli jest częścią mnie, to nie ma się czego bać. Jeżeli jest częścią mnie, to nie ma przed czym uciekać. Nie ma skąd wychodzić, z czym walczyć. Mówiąc, że uciekamy z Matrixa, czy chcemy wyjść z Matrixa, czy chcemy zamknąć Matrix, czy chcemy walczyć z Matrixem, mówimy o sobie. O sobie. To jest część nas, nasz obraz rzeczywistości. I czy to zrozumiemy, czy nie, od tego zależy, jak odczuwając tą materię, będziemy, jaką jakość będziemy odczuwania materii posiadać. Widzicie, to jest takie proste, takie proste odwrócenie tego wektora i, i zobaczenie, ja tym jestem. Ja tym jestem.
Zobaczcie to. Przychodzi do was ktoś, ten przykład, na który już wcześniej, o którym już wcześniej mówiłam. Zobaczcie najgorszą rzecz, która wam się w życiu cyklicznie przydarza. I zobaczcie ją jako informację o was. Nie przyjmujcie tego jako ciosu, jako mm, życia, które się na was uwzięło, czy, czy jakieś inne tego typu wierzenia o zewnętrzu. Tylko popatrzcie na to bez emocji, jako na informację. I co ta informacja mówi o was? Gdzie to was dotyka? Gdzie jest przyczyna tego wszystkiego? Bo przyczyna tego wszystkiego zawsze tkwi w nas. Zawsze my jesteśmy powodem wszystkiego, co się dzieje w naszym obrazie rzeczywistości. My. Jeżeli uznać mm, ten matrix, powiedzmy, tą płaszczyznę całą za coś w rodzaju gry, w której dzieje się, powiedzmy, fikcyjnie jakaś fabuła, którą uważamy za rzeczywistą. I ta fabuła jest jednakowa dla wszystkich. To część z nas widzi jeden fragment tej fabuły, jakiś, ktoś inny widzi inne fragmenty tej fabuły. Dlaczego? Dlatego, że to, co mamy w sobie uruchomione, ta cała nakładka programowo-wierzeniowa powoduje, że widzimy taki, a nie inny fragment gry, bo jest to kompatybilne z nami. Przyciągamy do siebie w pewnym sensie te, te fragmenty, które powodują wydzielanie przez nas największej ilości emocji i uwagi. A jeżeli do głosu dochodzi, dochodzą emocje, to emocje powstają w miejscu, w którym posiadamy jakiś brak, lęk, gdzie wydaje nam się, że czymś nie jesteśmy, że czegoś nam brakuje, gdzie czegoś się boimy i z czymś chcemy walczyć. Słuchajcie, to, <laughs> to jest rzecz oczywista, że im, im większa agresja, tym większy lęk leży u jej podstaw. I popatrzcie na to, spróbujcie popatrzeć na to właśnie w ten sposób. Bez emocji.
Jeżeli pokazuje się wam świat, który jest zły, to zastanówcie się, dlaczego przyciągam taki obraz i dlaczego to generuje we mnie emocje. Gdzie jest coś we mnie, co leży u podstaw tego? Przestanie traktowania zewnętrza jako czegoś odrębnego od siebie. Zobaczcie, niektórzy lubią romanse oglądać, inni filmy wojenne, jeszcze inni science fiction. Zastanówcie się nad tym. Dlaczego tak jest? Że jednych romanse nudzą, a inni siedzą z chusteczkami i płaczą i rozczulają się nad kochającymi się bohaterami, którzy przechodzą różne perypetie. Dlaczego tak jest? Bo działa nasz program urodzeniowy, który w pewien sposób określa to, czemu podlegamy. Określa wachlarz, pewien określony wachlarz emocji, braków, lęków, które mamy zrozumieć. Wszystko jest po to, żebyśmy cały ten obraz, który, który mamy, obraz rzeczywistości, jest po to, żebyśmy to zrozumieli. Żebyśmy zrozumieli prawdę o sobie. Żebyśmy potrafili przyjrzeć się sobie. To jest narzędzie. To nie jest coś, co zostało stworzone po to, żeby nas gnębić czy, czy w jakiś sposób zniewalać. To my sami robimy sobie. Wierząc w to, że ktoś może to zrobić i oddając mu na nasze życzenie. Jeżeli uważacie, że ktoś was gnębi, zauważcie, zwróćcie ten wektor w swoją stronę i, i zobaczcie, jaki macie program, który tym wszystkim rządzi. W co uwierzyliście? Że uważacie, że istnieje zewnętrzne, które wam zagraża. Na jakim programie bazuje to, że oddaliście niejako władzę nad sobą zewnętrzu? To jest, słuchajcie, clue tego całego właśnie samopoznania. Zobaczyć to wszystko bez emocji. Tam, gdzie budzą się emocje, tam trzeba odwrócić ten wektor i zajrzeć w siebie. Dlaczego one się budzą? Co je powoduje? I, i to jest chyba najważniejsze, co mogę wam powiedzieć dzisiaj, że emocje są w pewnym sensie jednym z najważniejszych narzędzi do tego rozpoznania, dlaczego postępujemy, myślimy, działamy w taki, a nie inny sposób. Bo tam, gdzie pojawia się emocja, tam zawsze znajduje się program ograniczający.
Bez względu na to, czy, czy ta emocja będzie po tej pozytywnej stronie wahadła, czy po tej drugiej stronie negatywnej wahadła. Emocja to zawsze wahadło. W mniejszym lub większym stopniu wychylone. Ale to też bardzo ważna informacja, że w środku w nas jest coś, co powoduje, że te emocje powstają. Sami tworzymy sobie obrazy, przywołujemy niejako ludzi, sytuacje, które powodują, że my te, te emocje odczuwamy. Zaczyna działać program czy wierzenie i, i w tym momencie wydzielają się te emocje. I za każdym razem to jest tak samo, tak samo. W momencie, kiedy zdefiniujemy to, dlaczego to powstaje, na jakiej bazie, w tym momencie się od tego uwalniamy, rozumiemy mechanizm. Wszystko jest po to, żebyśmy zrozumieli mechanizm. Jeżeli popatrzeć na to całkowicie chłodno, cały ten program urodzeniowy, całe to wszystko, ta cała przestrzeń tutaj jest po to, żebyśmy mogli rozpoznać człowieka, na jakich zasadach działa, na jakich mechanizmach, przyjrzeć się tym mechanizmom z naukową precyzją, przyjrzeć się na chłodno, przyjrzeć się tym mechanizmom i rozpoznać je. I po oddzieleniu już od tych emocji, od, po wygaszeniu tych programów, zacząć się tym bawić, tak jak zabawkami. Używać tego, po prostu tego używać. To jest clue programu Matrix. Żeby wyjść z uzależnień, wyjść poza emocje, rozpoznać siebie i, i żeby ta przestrzeń zaczęła sprawiać nam przyjemność. Bo od tego jest. To rozpoznanie, nie wiem, czy to jest jakaś cena, to może za dużo powiedziane. To jest jakiś sposób dojścia do, dojścia do, do, do siebie samego, do, do rozpoznania ja, do, to nas kieruje do nas samych. Zauważcie, jak bardzo im bardziej jesteśmy utkwieni w tych wierzeniach i programach, w tym zewnętrzu tak zwanym, tym bardziej nas przysłowiowo kopie w tą dupę, żebyśmy w końcu odwrócili ten wektor i, i zobaczyli, że to ja jestem powodem wszystkiego. I to jest, słuchajcie, w tej chwili, po tym wszystkim, <laughs> co przeżyłam, to jest, to jest, słuchajcie, piękny proces. Piękny proces. I zrozumienie, zrozumienie tego procesu jest y, kluczem do tego, żeby tutaj przestać się już szarpać, żeby nie uciekać od niczego, żeby nie oddzielać od siebie tej własnej warstwy materialnej, tego swojego człowieka i tego, tego, co ze sobą niesie. Słuchajcie, to na dzisiaj wszystko chyba. Słyszymy się za tydzień. Miłego, długiego weekendu. <laughs> I trzymajcie się. Na razie. Cześć, pa.